Czy stoimy u progu największej rewolucji od setek lat? Jest taka jedna niezwykle prowokacyjna książka, Suwerenna jednostka, która twierdzi, że tak. Sugeruje ona, że zasady, które rządziły naszym światem, no cóż, właśnie się sypią. Zobaczmy, co to właściwie dla nas wszystkich oznacza. Autorzy na start dają nam naprawdę mocną historyczną paralelę. Sedno tego cytatu jest takie. Rosnąca pogarda dla instytucji to sygnał wielkiej zmiany. Pomyślmy o tym tak. Pod koniec piętnastego wieku ludzie mieli dość zepsutego kościoła. A dzisiaj? No, widzimy bardzo podobne nastroje wobec rządów, wobec biurokracji. Według książki to wcale nie jest przypadek. To dowód, że idzie rewolucja. No i to prowadzi nas do takiego absolutnie fundamentalnego pytania, które stawia ta książka. A co jeśli siły, które tak naprawdę kształtują ludzkie społeczeństwa, działają hmm, na jakimś znacznie głębszym, prawie niewidocznym poziomie? A co jeśli to wszystko, co uważamy za historię, to tak naprawdę tylko taki teatr cieni?
No dobrze, żeby na to pytanie odpowiedzieć, autorzy wprowadzają swoją własną, unikalną koncepcję analityczną. Nazywają ją logiką przemocy. I to jest, powiedzmy sobie szczerze, klucz do zrozumienia całej ich argumentacji.
Zanim jednak zanurkujemy w tę teorię, spójrzmy na chwilę na jej, no, na jej efekty. Okazuje się, że ta właśnie analiza pozwoliła autorom przewidzieć krach na giełdzie, upadek Z S R R, wojnę w Jugosławii i to wszystko wbrew temu, co mówili wtedy wszyscy eksperci. To pokazuje, że ich metoda, chociaż może wydawać się niekonwencjonalna, jest, no cóż, niesamowicie trafna.
I oto jest sedno ich metody. Nazywają ją megapolityką. Zamiast słuchać, co tam opowiadają politycy, oni analizują coś zupełnie innego. Patrzą, jak technologia i nasze otoczenie zmieniają taką fundamentalną kwestię. Kto, gdzie i, co najważniejsze, jakim kosztem może użyć siły.
Czyli podsumowując, kluczowa myśl jest taka. To przemoc wyznacza te ostateczne granice tego, co w ogóle jest możliwe w społeczeństwie. Więc kiedy zmienia się technologia przemocy, no to zmieniają się też te granice. A razem z nimi cała struktura władzy, gospodarki i kultury. Wszystko. I to właśnie prowadzi nas do chyba najbardziej szokującej prognozy tej książki. Zastosujmy teraz tę mega polityczną perspektywę do naszych czasów i zobaczmy, co dokładnie przewidzieli autorzy. Ta analogia świetnie to obrazuje. Zobaczmy. Tak jak proch strzelniczy dosłownie zniszczył feudalizm, bo sprawił, że zamki stały się bezużyteczne, tak, zdaniem autorów, mikroprocesory i szyfrowanie niszczą państwo narodowe. Ale jak? No cóż, sprawiają, że granice stają się jakby dziurawe dla kapitału, a cyfrowe aktywa, no, stają się praktycznie niewidoczne dla poborców podatkowych. I to jest właśnie centralna, najmocniejsza teza tej książki, powiedziana wprost. Rewolucja informacyjna to nie jest jakaś tam kolejna zmiana technologiczna. To jest, mówiąc ich językiem, mega polityczne trzęsienie ziemi, które niszczy same fundamenty obecnego porządku świata.
No dobrze, skoro państwo narodowe chyli się ku upadkowi, to nasuwa się pytanie, kto zajmie jego miejsce? I tu odpowiedź jest ciekawa, bo według książki to nie będzie jakaś kolejna instytucja. To będzie zupełnie nowy typ człowieka, nowa klasa elity.
I oto jest definicja tej nowej elity. Suwerenne jednostki. To ludzie, których największym, najważniejszym kapitałem jest ich własny umysł. Dzięki technologii oni nie są już w ogóle przywiązani do żadnego miejsca, mogą żyć i pracować dosłownie w dowolnym miejscu na świecie, stając się, no właśnie, klientami państw, a nie ich poddanymi.
A tutaj widzimy, jak to działa w praktyce. Bo to już nie jest żadna teoria, to jest realna, stosowana strategia. Zarabiasz w jurysdykcji A, mieszkasz sobie w B, a pieniądze trzymasz w raju podatkowym C. Każdy, dosłownie każdy element życia jest optymalizowany globalnie, tak, żeby być poza zasięgiem jednego konkretnego państwa.
No dobrze, a jaki świat wyłoni się z tej całej transformacji? Książka maluje obraz, który jest, no, z jednej strony fascynujący, a z drugiej trochę niepokojący. Wszystko zależy od tego, gdzie kto znajdzie się w tym nowym porządku. Jedną z takich najbardziej uderzających prognoz jest, no cóż, dramatyczny wzrost nierówności. Ten wykres doskonale wizualizuje tą przepaść. Tę dziurę między globalną elitą kognitywną a całą resztą społeczeństwa, a zwłaszcza tymi, których dochody zależały od redystrybucji w ramach państwa narodowego.
Oczywiście, taka zmiana nie obędzie się bez konfliktu. Autorzy przewidują bardzo gwałtowną reakcję tych, którzy stracą najwięcej na upadku tego starego systemu. I to będzie sprzeciw nie tylko ekonomiczny, ale też ideologiczny, napędzany taką nostalgią za utraconą władzą i poczuciem przynależności.
A skutki tej rewolucji będą, no cóż, absolutnie wszechobecne. Zobaczymy upadek masowej demokracji, powstanie prywatnych, cyfrowych walut, a w końcu rządy będą musiały o nas, obywateli klientów, po prostu konkurować. Suwerenność stanie się towarem, który można kupić. Ten cytat doskonale podsumowuje ludzką psychikę w czasach wielkich przełomów. Wiecie, ludzie żyjący w samym epicentrum zmian często ich po prostu nie dostrzegają albo zaprzeczają, że one w ogóle istnieją. Najłatwiej jest udawać, że wszystko jest po staremu, nawet gdy fundamenty starego świata dosłownie kruszą się nam pod stopami. I to jest właśnie to pytanie, z którym zostawia nas ta cała analiza. Czy te wszystkie znaki, które widzimy wokół siebie, ta rosnąca nieufność do instytucji, ta globalizacja kapitału talentu, ten cały rozwój technologii cyfrowych, czy to są tylko jakieś drobne zmiany, czy może, tak jak w przypadku upadku Rzymu, jesteśmy właśnie świadkami końca jednej epoki i narodzin zupełnie nowej, której kształtu jeszcze tak do końca nie rozumiemy?